Market roku. Groszek. Daleszyce. Niespełna dwustumetrowy groszek w Daleszycach uzyskuje doskonałe wyniki finansowe głównie dzięki dwóm czynnikom. Pierwszy to zróżnicowana oferta obejmująca blisko osiem tysięcy pozycji, również tych pochodzących od lokalnych dostawców. Drugim czynnikiem jest przyjazna, prawdziwie swojska atmosfera. Dla stałych klientów sklep przygotował własny program lojalnościowy, w którym premiuje zakupy za ponad trzydzieści złotych, czyli powyżej wartości średniego koszyka. Przejrzysty układ stoisk, wygodny dostęp do wszystkich towarów, ciepłe oświetlenie, dyskretne tło muzyczne, a przede wszystkim liczny, sprawny i życzliwy personel. Wszystko to sprawia, że klienci dokonują zakupów bez pośpiechu i wygodnie, a więc kupują dużo i chętnie.
Zgłosiłam się do konkursu Market Roku, gdyż uważamy wspólnie z personelem, że mamy najładniejszy sklep w okolicy, najlepiej dbamy o klientów i uważamy, że jakieś tam miejsce zajmiemy.